Witam klasę. Dzisiejszym tematem lekcji będzie O S Wielkanów. Drzewo, proszę do odpowiedzi.
A ja chciałem zgłosić nieprzygotowanie.
Dlaczego?
Bo byłem na polskim.
Kiedy?
No, w dwa tysiące dwunastym.
Kuźwa, to już drugie twoje nieprzygotowanie. Pompa!
Obecny.
Widzę. Do odpowiedzi, raz, raz. Proszę, zaczynamy. Start.
Nie no, co ty, Felix?
Start osiemdziesiąt.
Weź, Felix.
Start osiemdziesiąt, prostuj.
Daj spokój.
Nie pamiętasz.
Tak, ja nie pamiętam.
Start osiemdziesiąt. Prawy.
Prawy.
Trzy.
Trzy. No prawy trzy.
Do prawy pięć przez szczyt.
No prawy pięć przez szczyt, no ja sam powiem.
Ale nie mówisz.
Bo ty...
Co ja? Co ja?
Bo ty mnie stresujesz.
Ja cię k***a stresuję. Jeździsz w dziewiątce i w dziesiątce już drugi rok na asfalcie i na szutrach i wszystko jak olej w piach.
Tak, olej od razu.
Mapa tarmak na jaką nawierzchnię?
No, no na wierzchnię.
No. Na asfalt.
No na asfalt.
Czyli lewy cztery z rulą, z uwagą.
Kulą?
Kur... o tym też nie pamiętałeś. Jak tak będziesz się spinał, to nigdy mistrza nie wyjeździmy.
Czyli co, zdałem?
Tak. Bardzo dobrze, dostatecznie siadaj dwa. Jak do Dolnośląskiego się nie ogarniesz, to ja nie jadę.
No ale przecież no Wocień i Gagacki jadą.
E, o nich też zapomniałem. E, koniec lekcji. Widzimy się na Dolnośląskim.
Przepraszam.
Czego?
Można na siku?
Nie.